Teraz je nagrywają na zasadzie takiego słuchowiska dla dzieci i nie tylko dla dzieci.
Piosenkę słychać było na brzegu rzeki, dlatego usłyszał ją kruk. Przyleciał do piskląt i mówi.
Szlakiem Zapomnianych Promów, bajki dzieci znad Odry. To mój nowy projekt, jak sama nazwa wskazuje, skierowany do dzieci.
Takie właśnie bajki inspirowane ludowością, rzeką, takimi sytuacjami.
Mnie naprawdę nie interesowało, co będziemy robić, tylko z kim. I dla mnie było najważniejsze, żeby się spotkać z Michałem i pograć.
Ludzie, którzy naszym nurtem przepływali, zwracali głowę zawsze ku jednej z sióstr, a każdego z nich ich smutek w oczach zachwycał i nikt widoku tego zapomnieć nie mógł. Bo każdy mężczyzna chciałby być tak kochany.
Sięgnąłem po bajki, które znalazłem tu mieszkając nad Odrą, chodząc, zbierając, przyglądając się tutejszym pejzażom, przyglądając się tutejszym łąkom, słuchając tutejszych ptaków.
Będzie właśnie rzeka Odra, czy to będzie rzeka Wisła, czy jakaś maniunia rzeka w maniuniej miejscowości. Każdy ma swoją rzekę, każdy ma swoją opowieść, a te bajki są właśnie taką opowieścią o rzece, o ludziach. No i tak to się wydarzyło.
Razu pewnego, dawno, dawno temu, w rzece zabrakło ryb. Rybacy co i rusz zarzucali swoje sieci, ale raz za razem puste wyciągali.
Tutaj w dużej mierze chodzi właśnie o spotkanie.
Dni kolejno mijały, ryb jak nie
I te bajki i ta nasza współpraca jest właśnie efektem jakiegoś spotkania, więc to była taka kropka na końcu zdania może. Albo może na początku, nie wiem. <laughs>
Do współpracy przy projekcie zaprosiłem dwójkę wspaniałych ludzi. Zaproszenie zgodziła się przyjąć wspaniała wokalistka, aktorka Nina Nu, która opowiedziała i zaprezentowała i zagrała wszystkie postaci i podłożyła wszystkie głosy, które wymyśliłem i wszystkich bohaterów, których umieściłem w słuchowisku. Drugim gościem jest Kuba Ryszkiewicz, scenarzysta, który pomógł rozwinąć kilka moich pomysłów.
Muzykę do słuchowiska stworzyłem przy pomocy sampli, czyli muzyka składa się z moich nagrań, z fragmentów, krótkich fragmentów nagrań. Trochę jest przyrody, trochę jest takich odgłosów związanych z Odrą, związanych z rzeką, brzęk łańcuchów starych promów, śpiew kani, śpiew ptaków, szum drzew, plusk wody. To wszystko, tą całą ciszę, którą tutaj na tych wzgórzach odrzańskich można zebrać,
Siostry. Na jednym brzegu żyła pierwsza, a na drugim druga.
Te bajek będzie 6 albo 7. Michał je zbierał, pisał. Jedną napisał Kuba, jedną napisałam ja. No i po prostu dzisiaj usiedliśmy, przeczytaliśmy. Michał weźmie te rzeczy do domu. Ma muzykę już skomponowaną nad rzeką, pewnie o tym opowie. I będzie udźwiękawiał, i będzie słuchowisko.
Wydaje mi się, że ładnie te bajki wyszły w sumie. No też chciałbym już to usłyszeć, bo jak ja sam sobie to czytam, to ja nie umiem tego ładnie przeczytać, więc a jak słyszę, jak Nina to czyta, to jest zupełnie co innego.
będą służyły Państwu do tego, żeby puszczać je swoim dzieciom, po to, żeby usypiać swoje dzieci wieczorem, po to, żeby zamkniętymi oczami przenieść się tu nad Odrę, tu nad rzekę, posłuchać śpiewu ptaków, usłyszeć jakąś historię, która może zdarzyć się wszędzie, a ja głęboko wierzę, że zdarzyła się tutaj nad brzegami Odry.